Nie ma solidnych, naprawdę nie ma w dużej skali solidnych i trwałych organizacji młodzieżowych innych niż harcerstwo. No są tam różnego rodzaju organizacje takie bardziej lokalne, czy gdzieś pojawiające się jak grzyby po deszczu w momencie, kiedy mamy program grantowy jakiś typu Równać Szanse, czy Działaj Lokalnie, organizowany przez duże fundacje z Warszawy, troszkę sypną tym groszem i gdzieś wychylają się na chwilę jak grzyby po deszczu w małych miejscowościach organizacje, które robią coś dla młodzieży, no ale jak się skończy grant, to zanikają. No to jest wielki ból polskiego sektora pozarządowego czy polskiego społeczeństwa obywatelskiego, to, że my nie mamy tego zasobu majątkowego odpowiedniego, nie mamy tej stabilności. Te organizacje są takie efemeryczne. Jak patrzę, myśmy nieraz też ze szczecińską organizacją Czas, Przestrzeń, Tożsamość, ze stowarzyszeniem robili różne działania dla młodzieży, warsztaty artystyczne, no ale tak, no były pieniądze na to, to się robiło, nie ma pieniędzy, no to to zanika, a samorządy mają jeszcze mniej pieniędzy na te organizacje. Więc takie trwałe tak naprawdę jest głównie są dwie największe organizacje harcerskie.